Siemanero, cześć, Tadek z tej strony. Witam Cię na moim kanale w kolejnym filmiku o zarabianiu na sprzedaży zdjęć. O, chyba są wakacje, bo pytań praktycznie nie było w ciągu ostatniego tygodnia od ostatniego odcinku. Dlatego dzisiaj od razu przejdziemy do meritum sprawy, a tematem dzisiejszego odcinku będą zdjęcia editorial, bo zauważyłem w komentarzach pod poprzednimi niektórymi filmikami i wiadomościach, do które mi wysyłacie, że macie z tym problem, nie wiecie za bardzo jak to ugryźć. To dzisiaj Wam zgłębię ten temat. A więc co to są te zdjęcia redakcyjne, editoriale? Editoriale to są wszystkie zdjęcia, które ilustrują jakąś rzecz, czynność, wydarzenie, miejsce, do których nie macie praw. Na przykład nie mam zgody Zbyszka Wodeckiego na wrzucenie jego zdjęć, ale z powodu tego, że to jest osoba publiczna, wykonywała koncert, mogłem zrobić tam zdjęcia i wrzucić je właśnie na stoki jako zdjęcia redakcyjne. I teraz ktoś, kto kupi takie zdjęcie, nie może użyć tego w reklamie, ale można te zdjęcia użyć na przykład w artykule opisującym na przykład karierę Zbyszka Wodeckiego, albo często właśnie te zdjęcia ze Zbyszkiem Wodeckim zaczęły mi się sprzedawać dopiero w momencie, kiedy on zachorował, umarł i w rocznicę jego śmierci. Także ktoś je właśnie użył do zilustrowania jakiejś tam notki na ten temat. Tutaj mamy na przykład zdjęcia z przemarszu kibiców Piasta Gliwice po zdobyciu Mistrzostwa Polski. I też to są zdjęcia właśnie redakcyjne, ilustrujące jakieś wydarzenie. Tutaj mamy też zdjęcia ze sparingu Piasta Gliwice z Polonią Bytom. Też te zdjęcia są zdjęciami redakcyjnymi, czyli można je wykorzystać w artykule dotyczącym, jako ilustrację w artykule, czy to na blogu, czy w gazecie opisującym jakieś wydarzenie sportowe, ale już na przykład nie można wykorzystać tego zdjęcia, na przykład tego. Jeśli ktoś ma sklep internetowy i sprzedaje korki Adidasa, to tego zdjęcia nie może użyć, bo to jest zdjęcie redakcyjne, do użytku redakcyjnego. I powiem szczerze, to teraz tak patrzę na to zdjęcie, wystarczyło, żebym usunął te paski, tutaj też jakieś znaki firmowe, te paski i tutaj te wszystkie loga. I mogło być to zdjęciem komercyjnym, no ale moje lenistwo wzięło górę, wysłałem paczkę. Tu mamy zdjęcia redakcyjne z Notting Hill Carnival. To jest największa impreza plenerowa chyba w Europie, a jedna z większych na świecie. Uwielbiam tam być. Za każdym razem, kiedy byłem w Londynie, a był ten karniwal, to się na niego wybierałem. Mnóstwo mam zdjęć. I te osoby to są osoby przypadkowe. Ja nie musiałem mieć zgody. I to są uczestnicy też, jak i obserwatorzy, jak turyści i zwiedzający. Nie musiałem mieć od żadnej z tych osób zgody, bo wrzuciłem to jako zdjęcia ilustrujące to wydarzenie i w takiej formie mogą być wykorzystane, bo ta impreza jest w sierpniu, także często w lipcu zaczynają się już sprzedawać te zdjęcia, bo ktoś pisze artykuł, zaprasza jakieś wzmianki w gazetach i tak dalej. Te zdjęcia się wtedy się sprzedają dość dobrze. Tu mamy miasto stołeczne Warszawa. Wszystkie budynki są, że tak powiem, rozpoznawalne. Wiadomo, że to jest Marriott, że tu mamy Łazienki, Pałac Kultury i tak dalej. Panorama cała Warszawy, Stadion Narodowy. Także wszędzie to jest wrzucone jako właśnie zdjęcia redakcyjne, ilustrujące akurat w tym momencie to architekturę tego miasta. A tutaj mamy zdjęcie redakcyjne Chatki Puchatka, schronisko w Bieszczadach. To zdjęcie też parę razy się sprzedało. I tego typu zdjęcia właśnie wysyłam jako zdjęcia redakcyjne do wykorzystania w artykułach, w opisach na blogach i tak dalej, i tak dalej. I teraz się nasuwa pytanie, czy te zdjęcia się sprzedają, czy to w ogóle ma sens. Na kilku przykładach Wam powiem, że się sprzedają na przykład bardzo dobrze. Na przykład, o, mamy jedno zdjęcie z Leicester. Jest to miasto w Anglii. Jest to wieża zegarowa gdzieś tam u nich na rynku i to zdjęcie bardzo dobrze się sprzedawało w momencie, kiedy Leicester City zdobywało Mistrzostwo Anglii, kiedy było objawieniem tamtego sezonu. Naprawdę to zdjęcie wtedy się sprzedawało bardzo dobrze. Mamy stadion w Dortmundzie, Signal Iduna Arena, stadion Borussii Dortmund i powiedzmy te zdjęcia pustych trybun dość dobrze się sprzedawały właśnie w okolicach pandemii, jak zostały zatrzymane rozgrywki, przed wznowieniem rozgrywek. Dobrze się to dość sprzedawało. Zdjęcia z Chinatown w Londynie podczas obchodów ich Nowego Roku też się bardzo dobrze sprzedają w okolicach właśnie lutego, kiedy tam jest to ich święto. Zdjęcia redakcyjne warto wrzucać na stoki, szczególnie jeśli macie na przykład z takich imprez, które są na przykład powtarzalne z roku na rok, to wtedy ich sprzedaż wzrasta właśnie w momencie przed tą imprezą albo po imprezie. Zdjęcia na przykład znanych ludzi też się dobrze sprzedają. Oczywiście im bardziej jest znana osoba, <laughs> tym lepiej. Ale tu Wam powiem taką ciekawostkę. Wrzuciłem te zdjęcia Zbyszka Wodeckiego na Shutterstocka i inne stoki i one przez parę lat się w ogóle nie sprzedawały. Zaczęły się sprzedawać, kiedy Zbyszek zachorował, umarł i w rocznicę jego śmierci też się zaczynają sprzedawać. I często jest taka sezonowość, że po prostu pewne zdjęcia się sprzedają w jakichś tam specyficznych okolicznościach. Moim zdaniem warto wrzucać zdjęcia z właśnie jakichś takich eventów, meczy, czy na przykład właśnie z miast, bo na przykład takie zdjęcie można by było przyjść rano, na przykład jak jest pusto, zrobić te zdjęcie, nie byłoby ludzi, ale te zdjęcie nie byłoby naturalne. To ma być właśnie, to jest ilustracja bulwaru, zostało użyte jako ilustracja bulwaru, więc na bulwarach są ludzie, tłumy.
Takie zdjęcia edytorialowe są potrzebne i warto je mieć w swoim portfolio, bo na nich można też całkiem, całkiem nieźle zarobić. Jeśli macie w swoich zbiorach zdjęcia, które chcielibyście wrzucić jako zdjęcia redakcyjne, to praktycznie wszystkie stocki przyjmują zdjęcia redakcyjne. Jedynie na Adobe Stock musicie sprzedać najpierw 1000 zwykłych zdjęć, żeby mieć opcję dodawania zdjęć redakcyjnych do Adobe. Żeby dodać zdjęcie redakcyjne, musicie podczas wgrywania, podczas opisywania w bankach zdjęć zaznaczyć, że to jest zdjęcie redakcyjne, bo inaczej zostanie to odrzucone. Na przykład w 123R3 macie osobny katalog na FTP, że tam wrzucacie editoriale, a w innych stokach po prostu przy wgrywaniu, przy dodawaniu zdjęć już na stronę musicie zaznaczyć, że to jest zdjęcie editorialowe. No i musicie zrobić odpowiedni opis. To jest bardzo duży wymóg. Bardzo często na samym początku zdjęcia mi zostały odrzucone, bo nie miałem dobrego opisu redakcyjnego. I Wam teraz pokażę na przykładzie, jak zrobić dobry opis zdjęcia redakcyjnego i co musi zawierać. Opis musi zawierać tak: miejsce, datę, opis, co na tym zdjęciu się znajduje. I tak samo tutaj mamy miejsce, datę i opis, co tam się dokładnie działo. W przypadku właśnie dużych miast typu Londyn, Nowy Jork, Warszawa, to wystarczy, że jest napisane, że to jest tam nazwa miasta. W przypadku mniejszych dobrze jest zaznaczyć, że to jest na przykład w Polsce. Tutaj mamy, widzicie, Bytom, Polska, 14 wrzesień i opis, że to jest zlot starych samochodów. Tak to mniej więcej opisujemy. Tutaj widzicie Polonina Wetlińska, Poland, 17 sierpień, chatka, puchatka. Jeśli macie właśnie nazwy takie własne, to możecie ich użyć, tylko bez polskich liter. Mamy Świnoujście, Poland, 27, Główna Promenada Świnoujścia, Polska. Robiąc opis do zdjęcia właśnie editorialowego, redakcyjnego, musicie napisać, gdzie to zostało zrobione, to lokalizację. Jeśli to jest duże miasto, no to wystarczy napisać, że to jest Londyn, Warszawa, Nowy Jork i tak dalej. Jeśli to jest jakieś mniej znane miejsce, to należy napisać kraj, w którym zostało zrobione. Tak jak mamy tutaj właśnie Połonina Wetlińska, Poland. Później robimy datę. Shutterstock preferuje, żeby tu była nazwa miesiąca właśnie w tej formie.
Rok nie jest konieczny, ale może być. Preferują, żeby była nazwa właśnie miesiąca słownie. No i później opisujemy, co to zdjęcie ilustruje, co tam się wydarzyło. Czyli to jest akurat w tym momencie mamy tutaj zdjęcie chatki Puchatka, schroniska górskiego w Bieszczadach. Jest jeszcze jedna sprawa, jeśli chodzi o zdjęcia redakcyjne, bo na przykład byłem na koncercie takiego wątpliwej jakości artysty Andy Jordan w Londynie i wysłałem tam im zdjęcia, no tak jak zawsze robiłem, czyli wysłałem jako zdjęcia editorialowe i nagle dostałem zwrotkę, że nie zostały przyjęte, bo nie mam credentials, czyli akredytacji. Okazało się, że jeśli zdjęcia są robione na imprezach biletowanych, czyli właśnie jakieś koncerty, mecze, każde wydarzenie, na które są sprzedawane bilety, trzeba mieć akredytację. Możecie wtedy sprzedać zdjęcia z tego wydarzenia, ale jeśli jesteście akredytowanym fotoreporterem podczas tego wydarzenia, no tutaj akurat miałem taką akredytację, wysłałem skan jej, no i te zdjęcia zostały ponownie zaakceptowane. Czyli to zdjęcie było zrobione podczas koncertu grupy Oberschlesien. Ta impreza nie była biletowana, więc wysyłając zdjęcia na stock jako redakcyjne, napisałem w notce do inspektora, że ta impreza była niebiletowana i nikt nie były przyznawane akredytacje, że był wstęp wolny. I zostały to zaakceptowane. To zdjęcie też się tam w miarę fajnie sprzedawało, miało kilka pobrań. Więc sami widzicie, że zdjęcia redakcyjne to jest fajne uzupełnienie waszego portfolio. Możecie pokazać imprezy, gdzie byliście, miejsca. Nie musicie się przejmować znakami towarowymi, tego typu rzeczami. Ja osobiście bardzo lubię zdjęcia redakcyjne wrzucać. Wiem, że one dają zarabiać, bo dużo zdjęć moich redakcyjnych się sprzedało. Co na początku myślałem, że to jest raczej bzdura, że to nie przyniesie jednak dużego dochodu, a niektóre zdjęcia naprawdę bardzo przyjemnie się sprzedały. Jedynie trzeba na początku troszkę nad opisem popracować, bo po prostu mi na samym początku dość dużo zdjęć odrzucali, bo miałem źle zrobiony opis, ale jak już się tą sztukę opanuje, a nie jest ona trudna, tylko trzeba pamiętać, że trzeba napisać właśnie miejsce, datę i dokładnie co się na tym zdjęciu wydarzyło, co ono ilustruje i to naprawdę nie jest trudne do opanowania. Także podsumowując, jeśli macie tego typu zdjęcia właśnie z jakichś imprez, koncertów, zdarzeń społecznych, do jakichś, nie wiem, zdjęcia miast i tak dalej, obiektów, do których ktoś ma prawa autorskie, że tak powiem, to śmiało możecie to wrzucać jako właśnie zdjęcia redakcyjne i myślę, że na pewno te zdjęcia się zaczną Wam sprzedawać, szczególnie jeśli macie zdjęcia których jest mało. Tak jak mówię, no ta wieża zegarowa w Leicester no sprzedawała się bardzo dobrze, naprawdę, ona tam, nie wiem, ponad 100 dolarów chyba przyniosła to jedno zdjęcie. Także jeśli Was zainteresował ten temat, to przekopcie swoje twarde dyski, zobaczcie, co możecie wrzucić i pochwalcie się tym. A na koniec tradycyjnie, jeśli Ci się podobała, łapka do góry. Jeśli jesteś zainteresowany tym tematem, naciśnij subskrybuj, naciśnij dzwoneczek, żebyś miał powiadomienia o tych nowych filmikach. Jeśli masz pytania, napisz w komentarzach, skomentuj, będzie mi bardzo miło. I do następnego razu. Hej, cześć!